No siema, dzisiaj pokażę Wam, jak połączyć się z bazą MySQL na naszym serwerze no hamachi Metin 2, żeby móc edytować handlarz, dodawać GM itp. No więc dajemy connection, potem MySQL i tak jak z Hamachi łączymy się. Connection name, tutaj wpisujemy, co chcemy. Ja wpiszę na przykład MT2. Tak wpisujemy. W localhost, tutaj w hostname IP address wpisujemy IP naszej karty loopback. Czyli w moim przypadku 192.168.99 z końcówką 100 musi być. Tutaj wpisujemy pasy do naszej bazy MySQL. Są pasy w zależności od plików serwerowych, na jakim stawiamy serwer. Jeżeli są to pliki od raina, to są hasy rot 12345. Jeżeli są to pliki na przykład od yahoo.pl, to są pasy yasu 19956 i hasło Drifting Forever. No ja na przykład pokażę na plikach, przepraszam, yahoo.pl. Kiedy już piszemy wszystko, dajemy test connection. Jeżeli mamy taki komunikat connection successful, klikamy OK i połączenie mamy gotowe. Już możemy się połączyć z bazą. No, jak widać, elegancko wszystko się łączy. Możemy dodawać GM. Pozdro.